Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio, słuchajcie, z jedną klasą robiliśmy takiego prawdziwego newsa ze Sky News. Zawsze staram się uczniom coś puszczać, tak żeby usłyszeli taki prawdziwy język. No i był akurat reportaż z chyba dworca centralnego z Warszawy. I w tym reportażu pani wspomniała, że najmłodszy uchodźca miał dwa miesiące, po prostu małe dziecko. I tak sobie pomyślałem, że na następnej lekcji sprawdzę inną klasę, żeby właśnie przetłumaczyli takie zdanie: najmłodszy uchodźca miał dwa miesiące. Uwierzcie mi, że wszyscy wpadli w pułapkę, wszyscy to przetłumaczyli źle. I teraz uwaga, no to jest określanie wieku. Przypominam, że przede wszystkim nie mówimy, że miał. Nie ma czasownika mieć. Niektórzy użyli mieć, że miał, czyli had. W języku angielskim lata się jest, a nie ma, tak? Jeżeli ja mam na przykład dwadzieścia lat, to nie mówię I have, tylko I am. I teraz albo kończycie samym liczebnikiem, czyli I am, no to będzie oczywiście skrócone I'm, I'm twenty i kropka. Albo możecie dołożyć lat, ale nie tak jak po polsku, że samo słowo lata, tylko musi być lata starości, ok? Czyli I'm twenty years old, ok? Nie ma wersji I'm twenty years. To jest niepoprawne. No i co się stało z tamtym zdaniem? Po pierwsze właśnie niektórzy użyli had, że miał. Czyli nie ma, że miał. Jest czasownik być. Jesteśmy w przeszłości, czyli was. No ale przede wszystkim wszyscy powpadali z, tych, z tym liczebnikiem dwa miesiące. Wszyscy sobie użyli two months. Nie. To działa tak jak lata, czyli musi być years old, czyli musi być months old. Innymi słowy, dosłownie trzeba powiedzieć, że najmłodszy uchodźca był dwa miesiące starości. Czyli the youngest refugee was two months old. Ok? Two months old. Dwa miesiące starości. I tu akurat się nie da skrócić, tak? Bo jak, jak są lata, to się da skrócić. Mogę powiedzieć I'm twenty albo I'm twenty years old. Natomiast tu jakbyście to ucięli i powiedzieli, powiedzieli, że the youngest refugee was two, to wyjdzie, że miał dwa lata. A tu są dwa miesiące, czyli musimy dodać two months old. Anglicy generalnie bardzo lubią tą strukturę, że coś jest ileś tam old i używają to nawet w takich kontekstach, że my byśmy w życiu nie powiedzieli. Że na przykład ten projekt już trwa dwa tygodnie, uwaga, i mogą powiedzieć two weeks old. Dwa lata starości.
U nas to jest w ogóle bez sensu, że jak dodawać słowo starości, jak jest coś na przykład tak świeże, młode i tak dalej. Choćby, nie wiem, noworodek trzydniowy, to trzeba powiedzieć three days old, trzy dni starości. I my od razu się zastanawiamy, ale jak? Takie małe dziecko już starości? No oni tak po prostu mówią. A odnośnie tych dwóch tygodni pokażę Wam to na prawdziwym przykładzie, że inwazja Putina w pewnym momencie, tam też był news, jak już trwała dwa tygodnie, to właśnie powiedzieli, że ta inwazja już ma two weeks old. No my byśmy tak w życiu nie powiedzieli. My pewnie byśmy powiedzieli, że już trwa dwa tygodnie, albo właśnie określili tak, jak słyszymy w naszych newsach, że już, nie wiem, dwudziesty trzeci dzień inwazji. Ok, przenosimy się przed ekran. No i to będzie ten fragment z C N N. No i właśnie zaczyna od razu mówiąc, że today Vladimir Putin's Ukraine invasion, tak? Czyli inwazja na Ukrainę kogo? Putina, czyli tam jest Putin's. No i właśnie powie is two weeks old. Posłuchajcie.
Today, Vladimir Putin's Ukraine invasion is two weeks old.
Jeszcze raz.
Today, Vladimir Putin's Ukraine invasion is two weeks old.
Dzięki. Trzymajcie się.